Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj powraca temat transferu Roberta Lewandowskiego do Realu Madryt. Leo Messi czy Cristiano Ronaldo? Paris Saint-Germain podjęło decyzję. Angielscy kibice przekroczyli wszelkie granice przed finałem Euro oraz pierwsze efekty transferu Gianluigi Donnarummy. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, tak aby Was nie ominęły kolejne materiały, które będę tutaj publikował. Większość z Was nie ogląda, nie subskrybuje, dlatego jeżeli jeszcze tego nie robicie, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał z opcją dzwoneczka. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę. Jeszcze we wstępie mam dla Was niespodziankę. Wspólnie z marką Superbet przygotowaliśmy konkurs na oryginalną koszulkę Roberta Lewandowskiego. Co zrobić, aby ją wygrać? Musicie zasubskrybować mój kanał oraz kanał Superbet, zostawić kciuka w górę pod tym materiałem oraz napisać komentarz. Konkurs będzie trwał przez najbliższych kilka materiałów. Zwycięzcę wyłonię ja spośród najbardziej aktywnych. Ja już nie przedłużam i zapraszam Was na dzisiejsze newsy. Ogromna kasa do wygrania, jeśli tylko polskie ekipy wygrają swoje mecze pucharowe. Szukacie darmowych typów bukmacherskich? W opisie filmu i przypiętym komentarzu jest link do jednej z największych grup na Facebooku. Dołączajcie. Wstęp wolny. Nazwisko Roberta Lewandowskiego wraca na czołówki transferowych spekulacji. Według doniesień hiszpańskiego dziennika sportowego AS, polski napastnik ponownie znalazł się na celowniku Realu Madryt. Jest jednak jedno ale. Gazeta podaje, że priorytetem jest dla królewskich sprowadzenie Kyliana Mbappé. Numerem 2 na liście transferowych życzeń madryckiej ekipy ma zaś być Erling Haaland. Robert Lewandowski przywoływany jest w doniesieniach na temat ruchu transferowego Realu Madryt nie po raz pierwszy. Zagraniczne media już od kilku lat regularnie donoszą, że legendarny klub jest zainteresowany pozyskaniem napastnika Bayernu. Teraz madrycki dziennik sportowy AS doniósł, że Lewandowski ma być alternatywą dla Kyliana Mbappé i Erlinga Haalanda. Według gazety Mbappé jest numerem 1. Klub zdaje sobie sprawę jednak z tego, że pozyskanie go nie będzie łatwe. Kontrakt Francuza z Paris Saint-Germain wygasa dopiero w przyszłym roku, a za ewentualny transfer włodarze PSG z pewnością zażądaliby poważnych pieniędzy. To zaś może skłonić Real do zaczekania do przyszłego lata, kiedy to Mbappé stanie się wolnym graczem. Jeśli chodzi o Erlinga Haalanda, to z doniesień wynika, że Borussia żąda za swojego piłkarza aż 175 milionów euro, co dla Realu może być ceną zaporową. Według ustaleń ASA na taką sytuację królewscy mają już listę alternatyw, a nazwisko Roberta Lewandowskiego pojawia się na niej wysoko. Polak, który gotowy jest odejść z Bayernu Monachium tego lata, od dawna pojawia się na liście życzeń władz Los Blancos, a mógłby zrealizować je za dobrą cenę, biorąc pod uwagę, że sam gracz chce odejść. Kontrakt Roberta Lewandowskiego z monachijskim klubem obowiązuje do czerwca 2023 roku. AS zaznacza, że Real musiałby powalczyć z Bayernem, który nie zamierza wypuścić swej największej gwiazdy. Ale w najnowszym tekście ujawnia również, że Bawarczycy podjęli już pewne kroki na wypadek, gdyby Lewandowski poprosił o zgodę na odejście. Jeśli nie tego lata, to następnego. Wówczas polskiemu napastnikowi pozostałby już tylko rok kontraktu. Czy odejście Lewandowskiego z Bawarii miałby jakikolwiek sens? W mojej opinii nie.
Raz, że w Bayernie gra obecnie Karim Benzema, który jest naprawdę dobrym napastnikiem i królewscy po prostu nie muszą szukać na tą pozycję kogoś innego. A poza tym aktualnie Real Madryt to po prostu słabszy zespół od Bayernu. Trzeba jednak zaznaczyć, że grają co prawda w silniejszej lidze. Dla mnie temat Lewego i Realu jest już po prostu takim odgrzewanym kotletem. Kilka lat temu rzeczywiście były ogromne szanse na zmianę barw przez kapitana Polski, aczkolwiek obecnie kierunek, jakim jest Hiszpania, wydaje się być mało realny. W komentarzach koniecznie wyraźcie swoją opinię na temat potencjalnego transferu Roberta Lewandowskiego. Leo Messi i Cristiano Ronaldo znajdują się na celowniku Paris Saint-Germain. Według informacji francuskich i włoskich mediów, Paryżanie na razie będą się starali sprowadzić Leo Messiego. Od 1 lipca Argentyńczyk jest obecnie bez klubu. Umowa Messiego była ważna do 30 czerwca i nie została przedłużona. Barca chce podpisać z Leo nowy kontrakt, ale na razie po prostu nie ma pieniędzy. Najpierw Duma Katalonii musi sprzedać kilku zawodników. Zdaniem francuskich i włoskich mediów 34-latka kusi Paris Saint-Germain. Klub ze stolicy Francji utrzymuje kontakt z otoczeniem gwiazdora. Włodarze PSG rozmawiali również z agentem Cristiano Ronaldo, ale na razie chcą się skupić na Messim. To on jest dla nich priorytetem. Jeśli gigant Ligę nie przekona Messiego, to dopiero wtedy będzie próbował zakontraktować Portugalczyka, który jest związany z Juventusem umową do 30 czerwca 2022 roku. Wydawało się, że Messi po Copa America będzie chciał podpisać nowy kontrakt z Barceloną, ale póki co Argentyńczyk nie daje żadnych znaków. Także kto wie, być może jest to początek końca Leo Messiego w FC Barcelonie. A wy, kogo wybralibyście do składu Paris Saint-Germain? Leo Messiego czy może jednak Cristiano Ronaldo? Napiszcie w komentarzach. Korzystając z okazji, chciałbym was zaprosić do mojej ligi typerskiej w aplikacji NOINN. Tworzymy tam super społeczność i typujemy mecze. Dla najlepszych typerów są przewidziane nagrody. Najlepszy typer wygrywa koszulkę swojej ulubionej drużyny. Taką coś jak tutaj. Pozostałe miejsca na podium są nagradzane książkami od Labotigi. Jak dołączyć? Już wam tłumaczę. Musicie zainstalować aplikację ze sklepu Play, a następnie dołączając do ligi wpisać kod FTV i w taki sposób będziemy mogli wspólnie rywalizować. Czekam na Was! Po przegranej reprezentacji Anglii w finale Mistrzostw Europy, kibice ekipy Trzech Lwów postanowili wyładować swoją złość na fanach narodowej drużyny Włoch. Skandaliczne zachowanie kibiców angielskiej reprezentacji zaczęło się jeszcze przed finałowym meczem. Najpierw fani ekipy Trzech Lwów demolowali ulice Londynu, wybijali okna w budynkach, rzucali szklanymi butelkami, a na chodniki wysypywali śmieci. Już wtedy zaczęli również obrażać rywali ekip z wysp. Oprócz wyzwisk kierowanych w stronę Włochów, angielscy kibice zaczęli bezcześcić flagę kraju z Półwyspu Apenińskiego. Deptali ją, opluwali, a nawet próbowali podpalić. Zobaczcie sami.
Tyle się mówi o szacunku i tolerancji w sporcie, jak i poza nim, a jak widać totalnie nie ma to wpływu na rzeczywistość. Anglicy zachowali się po prostu poniżej jakichkolwiek granic, aż przykro się na to wszystko patrzy, ale wynika z tego, że karma do nich wróciła, w postaci porażki w finale Euro 2020. Gianluigi Donnarumma z końcem czerwca tego roku przestał być zawodnikiem Milanu. Reprezentant Włoch był przymierzany do transferu do Juventusu, natomiast Massimiliano Allegri jasno przekazał, że jego numerem 1 będzie Wojciech Szczęsny. W związku z tym z okazji skorzystało Paris Saint-Germain. Francuscy dziennikarze z kolei stwierdzili, że taka decyzja klubu była zaskoczeniem dla kilku piłkarzy, w tym nawet Neymara. Jak informuje francuska gazeta L'Equipe, Keylor Navas był zdecydowany na transfer po decyzji PSG w sprawie Donnarummy. Wcześniej doniesienia sugerowały, że nowy sezon rozpocznie Keylor Navas, a dopiero później swoją pozycję ugruntuje Gianluigi Donnarumma. Navas został wybrany najlepszym bramkarzem poprzedniego sezonu Ligę. Władze Paris Saint-Germain odbyły rozmowę z Navasem, po której były piłkarz Realu Madryt zdecydował, że zostanie na następny sezon w Paryżu. Tym samym Kostarykanin będzie walczył o podstawowy skład z nowym konkurentem i na ten moment nie wiadomo, kto rozpocznie nowy sezon między słupkami. Donnarumma podpisze kontrakt do końca czerwca 2026 roku i będzie zarabiał 12 milionów euro za sezon. Włoch zagrał w 48 spotkaniach w poprzednim sezonie, w których zanotował 15 czystych kont. Keylor Navas natomiast zaliczył 16 meczów na 0 z tyłu w ligę. Ściągnięcie Donnarummy to takie trochę uderzenie w policzek Keylora Navasa, który w ostatnich latach naprawdę bronił fenomenalnie. W komentarzach koniecznie napiszcie, na kogo wy postawilibyście w bramce Paris Saint-Germain. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli Ci się spodobał, koniecznie subskrybuj po więcej. Proszę Cię również o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych materiałach. Cześć!